W tym roku kończę 30. To mnie mobilizuje. Chcę z każdym dniem doświadczać więcej. Parę lat temu wraz z mężem i przyjaciółką założyliśmy swój biznes. To była niezła szkoła życia, ale teraz jest super i zajmujemy się jego rozwijaniem. Ukończyłam polonistykę i pedagogikę. Wciąż uwielbiam czytać, choć miejsce Reymonta i Prusa zastąpili Mróz i Bonda. Niedawno skończyliśmy z mężem nasz dom, ten pierwszy. Nie wiem, ile przyjdzie nam spędzić w nim życie, ale na razie jest pięknie. Uwielbiam podróże. W ostatnich latach odwiedziliśmy z mężem kilka pięknych zakątków świata. Chcemy więcej, ale na chwilę musimy to odłożyć. W ogóle mamy mnóstwo pomysłów, tylko ze względów zawodowych często brakuje nam dni na ich realizację. Od 21 lat zmagam się z łuszczycą. To zawsze było dla mnie trudne. Przez wiele lat podkopywało to moją samoocenę, aż w końcu powiedziałam dość i zaczęłam walczyć o samą siebie. Nie tylko w przestrzeni, ale głównie we własnej głowie. Uwielbiam sport. Staram się żyć zdrowo, zarówno w sferze fizycznej, jak i mentalnej, choć otaczający świat temu nie sprzyja. Mam dwójkę kochanych psiaków. Jednego młodego i szalonego, a drugiego staruszka, którego adoptowaliśmy na ostatni rok życia ze schroniska. Tak przynajmniej nas zapewniali, ale miłość daje chyba drugie życie, bo ten staruszek, który 8 lat żył w schronisku, jest z nami już czwarty rok. Moje życie nieustannie się zmienia. Dziś postanowiłam założyć kanał na YouTubie. Już kiedyś próbowałam pisać bloga, teraz może pójdzie lepiej. To będzie dla mnie nowe doświadczenie, tak jak cały ten rok. A, zapomniałabym. Jestem przed życiową rewolucją. Za chwilę pojawi się on, Leon, nasze pierwsze dziecko. Ale o tym dowiecie się z najbliższych filmów. A to ja, Kawa bez mleka. Zapraszam.